Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Na komisji, na posiedzeniu Komisji Środowiska te wszystkie informacje, które tutaj pan minister łaskawie przedstawił przed chwilą, były z niego wyrywane i wydzierane i tak naprawdę przez całą komisję nie bardzo wiedzieliśmy, kogo to dotyczy. Dopiero pod koniec usłyszeliśmy, że kwoty, o które chodzi, to są kwoty miliardowe. Ale to, co jest dla mnie osobiście najważniejsze i co sugeruję Wysokiej Izbie, to jest to, że jesteśmy Izbą Wyższą Parlamentu. Odpowiadamy za prawidłowe stanowienie prawa. Jeżeli nasi legislatorzy twierdzą, że ustawa została napisana z połamaniem prawa, bo prawo w Polsce nie obowiązuje wstecz i ciągle jeszcze mamy trójpodział władzy i nie może być tak, że jeśli sprawa jakaś toczy się w sądzie, a tak to jest, obojętne czy jest to sąd krajowy, czy też sąd poza granicami naszego kraju, to należy to uszanować i poczekać na wynik tych działań sądowych, a nie naginać poprzez władzę ustawodawczą prawo, bo tak odbieram to wszystko, co dzieje się wokół, wokół tej sprawy, która jest sprawą nietypową, dotyczącą kopalin bardzo cennych, takich jak miedź i srebro, i dotyczącą, tak jak powiedziałam, wysokich sum pieniężnych, i ustawa jest stworzona z połamaniem polskiego prawa i wbrew zapisom konstytucji, co mamy czarno na białym napisane w opinii prawników, czyli Biura Legislacyjnego Senatu. Zatem uważam, że, że Senat powinien zagłosować przeciwko takiej ustawie, niezależnie od tego, czy serce czyjeś jest po stronie K G H M-u, czy tej drugiej firmy. Dziękuję bardzo.